Nuda. dziewięćdziesiąt minut nudy na Old Trafford, sto dziewięćdziesiąte szóste derby Manchesteru przypominały bardziej mecz przyjaźni. Takie właśnie było to spotkanie. Cześć, witam Cię na kanale Różne Oblicza Piłki. Manchester niestety nie jest czerwony, na szczęście nie jest też niebieski. Chociaż biorąc pod uwagę wynik poprzednich derbów, można powiedzieć, że nadal w Manchesterze wiedziemy prym i to jest jedyna pozytywna informacja po tych derbach Manchesteru. Mecz od samego początku wyglądał tak, jakby obie drużyny z remisu były zadowolone, co szczerze mówiąc mnie wkurza, jeżeli chodzi o Manchester United i dziwi, jeżeli chodzi o gości City. Dlaczego? Dlatego, że Manchester City o coś jeszcze gra, a gra o Ligę Mistrzów. Okej, najprawdopodobniej w tej piątce będzie, ale z drugiej strony, jeżeli oni się będą prezentowali tak jak w meczu z nami, to wcale nie jest przesądzone to, że zajmą miejsce premiowane startem w Lidze Mistrzów w przyszłym sezonie. A gdyby tak się nie stało, to byłaby to prawdziwa katastrofa. Jeżeli chodzi o nas, słuchajcie, me-, sezon stracony, jeżeli chodzi o Premier League, więc przynajmniej mogli piłkarze spowodować, że kibice chociażby do jutra z uśmiechem na twarzy mogliby sobie powspominać jakieś pojedyncze mecze z tego sezonu i właśnie ten mecz derbowy. Tak słabego Manchesteru City nie było już dawno i trochę szkoda, że piłkarze Amorima tego nie wykorzystali, ale no cóż, to nie jest pierwszy raz, kiedy Manchester się zadowala z remisu, to nie jest pierwszy raz, kiedy stwarzamy zagrożenie, ale pod bramką nasi zawodnicy wyglądają jak zawodnicy z polskiej ekstraklasy, więc trochę się mogliśmy już do tego przyzwyczaić. Czy ten mecz musiał się zakończyć dla nas remisem? Oczywiście, że nie musiał, ponieważ już w pierwszej minucie Alejandro Garnacho mógł podać do Bruno Fernandesa i wtedy mielibyśmy najprawdopodobniej jeden do zera. Garnacho został sfaulowany i była już w pierwszej minucie żółta kartka dla obrońcy City, ale teraz tak, gdyby Garnacho był zawodnikiem z lepszą techniką, lepiej by opanował piłkę i zdarzałoby mu się więcej niż jeden raz w trakcie meczu podnieść głowę, to bardzo prawdopodobne jest to, że ta piłka do Bruno by dotarła, no a Bruno raczej by sytuacji nie zmarnował. Jest w takiej formie, że no ta piłka po jego strzałach lubi wpaść do siatki, no ale niestety tak nie było. Generalnie słów kilka o Alejandro Garnacho, ponieważ poziom irytacji, mojej irytacji, jak oglądam Alejandro Garnacho, jest już tak duży, że jeżeli latem przyjdzie za niego jakaś sensowna oferta, to powinno się Alejandro Garnacho sprzedać. Garnacho prezentuje się tak, jak Vinicius Junior w swoich pierwszych miesiącach w Realu Madryt. Różnica jest jednak tako, że, taka, że Garnacho nie jest pierwsze miesiące w Manchesterze, tylko już kilka lat, a progresu nie widać żadnego, przynajmniej ja takiego nie widzę. Vinicius Junior rozwinął się bardzo. Przypominam, Vini na początku to był taki piłkarz, który dużo biegał, dużo strzelał, biegał bez sensu i strzelał bez sensu. To samo można powiedzieć o Alejandro Garnacho. Gość biega non-stop, I to nie jest źle. Ma zdrowie, niech po tej lewej stronie biega. Ale te strzały, jak on tylko zobaczy róg pola karnego, to chłop musi strzelać w światło bramki. Mało, źle powiedziałem, nie w światło bramki. Chłop musi strzelać w trybuny, bo jeżeli on by chociaż trafiał w bramkę, to byłby jakiś ułamek nadziei, ułamek szans na to, że będzie z tego jakiekolwiek zagrożenie, a gość wali tak, że ja, będąc kibicem, bałbym, bałbym się siadać za bramką, bo jeżeli Garnacho ma piłkę przy nodze, to najprawdopodobniej by mnie na tych trybunach upolował. Nie wiem, czy w tej drużynie naprawdę nie ma zawodnika, który by mu powiedział, jeżeli jeszcze raz strzelisz na bramkę, jak zobaczysz róg pola karnego, to ja cię w łeb strzelę. Bo to nie jest pierwsze spotkanie, kiedy Garnacho, widząc linię pola karnego, decyduje się na strzał. No to jest jakieś totalne nieporozumienie. Ja zakochałem się w tym klubie, kiedy ten klub miał innych skrzydłowych. To było lata temu. Oczywiście teraz jesteśmy w zupełnie innym miejscu, ale no jakaś odrobina rozsądku by się w tym wszystkim przydała. No, na ten moment Garnacho to nie jest, to nie jest zawodnik, na którym można by opierać odbudowę i przebudowę tego Manchesteru United, a styl, w którym e, drużyna Amorima stara się podążać, który stara się realizować, już widać, już widać, że on się powoli zmienia, ale o tym za chwilę. Podsumowując, jeżeli przyjdzie oferta za Garnacho, bardzo chętnie bym widział go w innej drużynie, bardzo chętnie widziałbym więcej pieniędzy na transfery na koncie Manchesteru United, bo to okno transferowe letnie wcale kolorowe pod względem finansów być nie musi. I tak możemy sobie na tego Garnacho narzekać, marudzić, ale też prawda jest taka, że nasza prawa strona była zupełnie wykastrowana ofensywnie i tylko z lewej stwarzaliśmy jakiekolwiek okazje. No bo oprócz Alexandro Garnacho coraz lepiej prezentuje się Patrick Dorgu i ja w Dorgu widzę, pokładam w Dorgu bardzo duże nadzieje, ponieważ jest to zawodnik ok, jeszcze nie oszlifowany, ale jest to zawodnik, który w ofensywie całkiem sporo daje, oprócz tych fatalnych decyzji. Ale to już Amorim mówił, że te decyzje w trzeciej tercji są po prostu do zmiany i to każdego piłkarza się to tyczy, czy to Dorgu, czy to Garnacho, chociaż w Garnacho nadziei nie mam, czy w Hojlundzie, czy w Zirkzee. A prawda też jest taka, że z prawej strony poza Dalotem tego wsparcia nie ma. Oczywiście wyżej gra Garnacho z Bruno i teoretycznie no tam Bruno powinien operować nieco bliżej prawej strony, ale Bruno schodzi do środka i bardzo dobrze, że schodzi do środka, więc na prawej stronie mamy Diogo Dalota i tak jak Diogo Dalot całkiem fajnie tą defensywę zabezpiecza, tak w ofensywie daje mniej, ale jest to z drugiej strony zrozumiałe, bo na lewej stronie mamy dwóch piłkarzy, a na prawej stronie jest tylko Diogo Dalot. Z tej lewej strony próbowaliśmy zagrażać i gdyby te dośrodkowania były celniejsze ze strony Patricka Dorgu, gdyby Alejandro Garnacho zdecydował się przynajmniej raz podnieść głowę, być może by z tego jakaś bramka wyszła. Na ten moment pod bramką przeciwnika brakuje jakości. To nie jest tak, że my nie stwarzamy sytuacji, bo my je stwarzamy, ale No te strzały są niecelne, decyzje są przede wszystkim złe. Było kilka takich sytuacji, kiedy naprawdę wystarczyło dograć piłkę na przedpole i tam był osamotniony często Casemiro, często Bruno Fernandes, a szła wrzutka i ta wrzutka była wybijana. Inna sprawa też jest taka, że nasza gra bardzo się poprawiła, jak z boiska zszedł Rasmus Højlund. Mm, nie chcę się tutaj rozwodzić na temat gry tego zawodnika, ale chciałbym coś powiedzieć o Joshua Zirkzee. Joshua Zirkzee dał bardzo dobrą zmianę i dał to, że może on przyjąć piłkę tyłem do bramki i spróbować tę piłkę fajnie rozegrać. U Højlunda nie było nawet tego. Niezłe spotkanie rozegrał też Casemiro. Ale dlaczego rozegrał niezłe spotkanie? Ponieważ rywalizował również z oldboyami po drugiej stronie. Był już Kevin De Bruyne, zawodnik, który rozegrał ostatnie derby Manchesteru, najprawdopodobniej ostatnie derby Manchesteru w swojej karierze, bo po sezonie City odchodzi. Ja mam do tego zawodnika ogromny szacunek, mimo tego, że nosił niebieską koszulkę, a nie czerwoną, to jednak Kevin De Bruyne wielokrotnie nam pokazał w ostatnich latach, jak się powinno grać w piłkę. No w tym sezonie, szczególnie w tej drugiej części tego sezonu, De Bruyne już widać ewidentnie spuścił z tonu i decyzja o nieprzedłużenia kontraktu i poszukania gry gdzieś indziej jest dobra, wydaje mi się, dla obu stron. Obok De Bruyne Ilkay Gündogan, czyli też już zawodnik, który jest raczej po drugiej stronie rzeki, więc na tle takiego środka Casemiro z Ugarte wyglądali nieźle, szczególnie Casemiro. Swoją drogą Pep Guardiola chciał ten środek pola zdominować. Wystawił tam praktycznie czterech zawodników, bo City wyszło bez skrzydłowych. Dziwna taktyka, ale z drugiej strony na logikę masz w środku Ugarte z Casemiro, wyżej Bruno Fernandesa, no to trudno jest nie zdominować takiego środka, a jednak Manchesterowi City do końca się to nie udało, bo co by nie mówić, my graliśmy w defensywie całkiem spoko. Nie dopuszczaliśmy City do sytuacji. Może w drugiej połowie Marmoush taki mocny strzał oddał, ale to był raczej strzał z dystansu. Nie było sytuacji, kiedy jakimiś rozpaczliwymi interwencjami musielibyśmy się ratować. Jeszcze chciałbym y, odnośnie na plus, oprócz Casemiro powiedzieć coś o Lenym Yoro, ponieważ Leny Yoro, ciekawa statystyka, w ostatnich dwunastu spotkaniach nie został przedryblowany ani razu. Ani razu nikt nie przeszedł młodego Francuza i mam nadzieję, że no on z każdym kolejnym meczem będzie prezentował się coraz lepiej i będzie coraz pewniejszy, bo pomimo tego, że to nie jest jakiś demon szybkości, to jednak jest to zawodnik, który widać, że ogarnia granie w piłkę i on w tej obronie naprawdę może się bardzo rozwinąć. Więc tak, na plus moim zdaniem w drużynie Manchesteru Casemiro, ale dlatego, że grał na oldboyu w środku pola. Niezła zmiana Zirkzee. Bruno Fernandes za wiele, może inaczej, nie pokazał zbyt wielu spektakularnych indywidualnych zagrań, ale Bruno Fernandes ma ten pech, że on gra z ludźmi, którzy nie ogarniają, nie ogarniają tego, co on chce grać. Ponieważ jakbyśmy się tak chcieli zastanowić na teraz, to jeżeli chodzi o poziom taktyczny i techniczny, to tutaj mamy Fernandesa, Bruno, A reszta zawodników jest dużo niżej, więc on jest ponad ten zespół. Jeżeli będziemy równać do Bruno Fernandesa, jest szansa na rozwój drużyny. Jeżeli to Bruno będzie obniżał swoje loty, no to będzie tak, jak mamy teraz. Tego remisu z jednej strony szkoda, ponieważ oprócz tej sytuacji Alejandro Garnacho z pierwszej minuty był jeszcze groźny strzał Manuela Ugarte i był też strzał głową Zirkzee, więc my mieliśmy lepsze sytuacje od Manchesteru City, nie wykorzystaliśmy ich. No w wielu spotkaniach mamy sytuacje, ich nie wykorzystujemy, tak samo było kilka dni temu z Nottingham. Więc z jednej strony szkoda, że tego meczu się nie udało wygrać, a z drugiej strony no wiadomo, że jeszcze ta porażka w derbach z Manchesterem City, który ma najgorszy sezon od lat, byłaby totalną kompromitacją i upokorzeniem jeszcze większym, więc dobrze, że jest chociaż ten remis. No ale co będzie dalej? Dalej trzeba się skupić oczywiście na rozgrywkach w Lidze Europy, ponieważ Liga Europy to jest jedyny nasz, jedyny nasz cel, żeby ten sezon nie był totalnie stracony, bo jeżeli się nie dostaniemy do żadnych europejskich pucharów, to nie będzie kasy. A możemy się tak naprawdę dostać tylko do Ligi Mistrzów poprzez wygranie Ligi Europy, dlatego teraz ten dwumecz z Lyonem jest mega ważny, później ten kolejny, mam nadzieję półfinał, no i mecz finałowy, więc wszystkie siły na Ligę Europy. Ruben Amorim powiedział po meczu, że z jednej strony widzi postęp, a z drugiej strony powiedział, że trzeba poprawić wszystko. No i trudno się z nim nie zgodzić, ponieważ widać postęp, bo lepiej gra obrona, jest bardziej skonsolidowana. Widać też to, że drużyna gra to, co Amorim chce, czyli buduje akcję po jednej stronie, przerzuca na drugą i z tej drugiej strony ma być finalizacja. No finalizacja jest taka, jakich mamy technicznie zawodników, czyli beznadziejna, ale to się może w jakimś stopniu w najbliższym czasie poprawi. Nie, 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 nie oczekuję jakichś specjalnych rezultatów spektakularnych, no bo do tego są potrzebni nowi piłkarze, a nowi piłkarze mogą przyjść tylko wtedy, jak będzie kasa, jak będzie kasa z Ligi Mistrzów i jak zespół będzie grał w tej Lidze Mistrzów, bo też piłkarz inaczej patrzy, że przychodzi do drużyny, która w tej Lidze Mistrzów może zagrać. Amorim powiedział jeszcze w tym wywiadzie w Mixzonie po spotkaniu, że widzę przeciwników i lukę, jaka nas dzieli, ale jako lider nie mogę powiedzieć, że będziemy ją zmniejszać cały czas. Czyli on jest świadomy tego, że z jednej strony z tym materiałem, który ma, on progresu nie obiecuje. Ja to przynajmniej tak rozumiem, że jest pewien sufit, z którego, to, z którego z tą bandą, którą on trenuje, nie przeskoczy. No i trudno się z nim nie zgodzić. Yy, Trudne wejście ma Amorim do tej drużyny, jak najbardziej próbuje ten swój styl ze Sportingu Lizbona zaszczepić. Część piłkarzy ogarnia to coraz lepiej, część piłkarzy tego nie ogarnia. No ale teraz tak, sytuacja finansowa też kolorowa nie jest i nie jest wcale powiedziane, że zim, latem przyjdzie tych piłkarzy dużo i że to będą jakościowi zawodnicy. Trzeba sprzedawać.
I trzeba też zarabiać pieniądze, więc tutaj ta Liga Mistrzów jest niezbędna. Więc tak jak mówiłem, te mecze w Lidze Europy to powinien być priorytet. Raczej już nam spadek nie grozi, nie grożą nam też europejskie puchary. A czy będziemy w tym sezonie na miejscu dziesiątym czy trzynastym, no żadna tak naprawdę różnica, bo ten sezon i tak będzie ligowo beznadziejny. Tak więc sto dziewięćdziesiąte szóste derby Manchesteru zakończone nudnym, bezbramkowym remisem. Żadna ze stron moim zdaniem tego spotkania wygrać do końca nie chciała, albo inaczej, nie walczyła w stu procentach o to zwycięstwo. Nie do pomyślenia są czasy, które były kilkanaście lat temu po czerwonej stronie Manchesteru, kiedy Manchester z każdym przeciwnikiem grał o zwycięstwo do samego końca. No ja czułem niesmak, jeszcze raz powtórzę, jak widziałem, że no to zero zero to w sumie w derbach dobry wynik z Manchesterem City, który jest najsłabszy od lat. Dzięki, że obejrzałeś ten film do końca. Jeżeli Ci się podobał, zostaw łapę w górze, zasubskrybuj kanał, jak jeszcze tego nie zrobiłeś. Napisz w komentarzu, czy Twoim zdaniem w ogóle jeszcze jest jakaś, jakaś szansa, że my wygramy tą Ligę Europy i będziemy grali w Lidze Mistrzów. Czy może uważasz, że właśnie taki reset i brak w europejskich pucharach byłby dla, brak europejskich pucharów byłby dla nas lepszy, taki oczyszczający, chociaż ja mam inne zdanie. Napisz w komentarzu, co ty o tym sądzisz. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.